Pytanie.
Как это получилось?
Ostatni temat. Temat.
Subskrybuj kanał Biała Gwiazda pod Lupą i bądź z nami na bieżąco.
Dzień dobry, dzień dobry, podcast Biała Gwiazda pod lupą. Przed nami wielkie wydarzenie już w sobotę o siedemnastej trzydzieści w Płocku, derby Orlenu, dwie Wisły się zmierzą, Wisła Płock podejmie Wisłę Kraków. Dzisiaj zaprosiliśmy Michała Sporczyka z portalu nafciarski kropka p l. Dzień dobry, Michale.
Witam serdecznie, dzięki za zaproszenie.
Będziemy rozmawiać, jak można się łatwo domyśleć, o przeciwniku Białej Gwiazdy, czyli o Wiśle Płock. I takie pytania, które przygotowaliśmy. Pierwszym z nich jest, jak obecnie prezentuje się Wisła Płock, bo ostatnio chyba była wygrana, natomiast też przytrafiła się niedawno porażka, kiedy graliście w przewadze jedenaście na dziesięć.
Jeżeli chodzi o to, jak prezentuje się Wisła Płock, Wisła prezentuje się bardzo w kratkę. Przegraliśmy to wspomniane spotkanie ze Stalą Rzeszów, a moim zdaniem to było jedno z lepszych naszych ostatnich spotkań. W tym meczu zdecydowanie zabrakło nam skuteczności. Coś, co do tej pory w Wiśle przychodziło dosyć łatwo, czyli jednak to wykończenie sytuacji tutaj mocno zawiodło. To było chyba pierwsze spotkanie, które ja osobiście pamiętam ze współczynnikiem X G ponad trzy, w którym my zdobyliśmy ledwo jedną bramkę. Przeciwnik miał trzy, trzy szanse tak naprawdę, jeden słupek, dwie bramki. Więc tutaj, tutaj trochę, trochę szczęście nam nie sprzyjało, trochę nasze strzelby były rozregulowane. W ostatniej kolejce dosyć szalone zwycięstwo w Tychach, przełamanie naszej wyjazdowej niemocy, bo to jednak jest chyba największa pięta achillesowa Wisły, czyli te mecze wyjazdowe. Mecz rozgrywany w dosyć fajnym tempie, w dosyć fajny sposób. Wisła pierwszy raz w tym spotkaniu po zdobyciu bramki nie cofnęła się do jakiejś żelaznej defensywy, tylko jednak próbowała szukać tego podwyższenia i tego uspokojenia spotkania. Im dalej wchodziliśmy w mecz, tym trochę gorzej, ale generalnie muszę przyznać, że to spotkanie wyglądało naprawdę fajnie i było jakąś taką iskierką nadziei, że te mecze wyjazdowe może wreszcie się przełamią. Jeżeli chodzi o to, jak gra Wisła, Wisła ma dwa oblicza. Tak jak powiedziałem, Wisła wyjazdowa i Wisła u siebie. Fakt, zdarzyły nam się wpadki chociażby ze Zniczem, czy ta ostatnia wspomniana porażka ze Stalą Rzeszów, ale jednak ten atut własnego boiska potrafimy wykorzystać, o czym zresztą świadczy tabela, jakbyśmy zerknęli na nią, biorąc pod uwagę tylko i wyłącznie mecze domowe.
Tak jest. Dokładnie, to jest dziewięć zwycięstw, jeden remis i trzy porażki w trzynastu spotkaniach. dwadzieścia osiem punktów, całkiem nieźle. Tutaj na, nie będziemy się skupiać oczywiście jakoś mocno na wyjazdach, ale powiemy tylko, że to jest tylko trzynaście punktów i siedem remisów, cztery porażki, dwa zwycięstwa. No właśnie, z czego wynika ta dysproporcja między Wisłą wyjazdową, Wisłą Płock wyjazdową, a Wisłą Płock z domowych spotkań?
Dokładnie. Myślę, że jakbym wiedział, to bym był teraz trenerem Wisły. Tego chyba nie wie nikt.
Nawet trener.
Nawet, nawet trener, i to kolejny trener, bo tak naprawdę ta passa spotkań wyjazdowych zaczęła się jeszcze w erze Macieja Bartoszka. Od tamtej pory mieliśmy Pawola Stanio, mieliśmy Marka Saganowskiego, teraz mamy Dariusza Żurawia. I tak naprawdę każdy z tych trenerów potrafił gdzieś tam jakieś jedno, dwa, trzy spotkania na tym wyjeździe wygrać, ale generalnie te wyjazdy były dla nas strasznie, strasznie ciężkie. Różnicą teraz Wisły Fortuna w pierwszej lidze jest to, że potrafimy tych spotkań nie przegrywać. Bo tak jak powiedziałeś, siedem remisów, już dwa zwycięstwa, więc no wygląda to całkiem nieźle i patrząc na to spotkanie w Tychach zaczyna wyglądać obiecująco.
Dobrze, to teraz porozmawiamy sobie o Dariuszu Żurawiu. Dlaczego on zastąpił trenera, który był do dwudziestego trzeciego października? Co przyczyniło się do tego, że, że zarządzający Wisłą Płock stwierdzili, że Dariusz Żuraw to jest odpowiednia osoba na, to jest właściwa osoba na właściwym miejscu. O, będzie w ten sposób.
Pierwszą e, rzeczą, od której trzeba by wyjść, to jest w ogóle osoba Marka Saganowskiego w Wiśle Płock. E, Marek Saganowski pojawił się w Wiśle na dwie kolejki przed końcem poprzedniego sezonu. E, tak naprawdę to ciężko znaleźć kogoś, kto potrafiłby to logicznie wytłumaczyć. Dlaczego tak się stało, że na dwie kolejki ktoś wymyślił zmianę trenera. E, wtedy pojawił się problem, nikt, no nie boję się tego słowa, rozsądny nie chciał do Wisły przyjść, no bo to była misja samobójcza, a Marek Saganowski, Marek Saganowski nawet jak spadał, to wygrywał, bo awansował. Z drugoligowej Pogoni Siedlce przenosił się i tak na pierwszoligowe boiska, z Siedlec przenosił się do Płocka, więc też jakby profil klubu i prestiż pracy zupełnie inny, więc dla niego no nie było w ogóle opcji, żeby tego nie wziąć. Wziął, wpadł, dostał za zadanie chyba, nie wiem, odbudowę, przebudowę Wisły. No jak mu to szło, wszyscy widzieliśmy. Wisła była zespołem totalnie bez, bez, bez jakiejkolwiek piłkarskiej tożsamości. My graliśmy jeden schemat, ewentualnie, nie wiem, dwa schematy, to była perspektywa miliona wrzutek, ewentualnie jakieś próby atakowania pozycyjnego, czego ja bym nawet atakiem pozycyjnym nie nazwał. Dla mnie to było mega zaskoczenie, bo Marek Saganowski, napastnik, który jednak o tym strzelaniu bramek pojęcie miał, nie miał jakby recepty na to, żeby tchnąć jakiegoś ducha, jakiś swój pomysł na tą Wisłę. Do tego dochodziła defensywa, która grała tak jak grała. No generalnie Wisła była strasznie bezbarwna. W pewnym momencie ktoś w klubie stwierdził, że Marek Saganowski nie gwarantuje nam w ogóle walki o jakiekolwiek baraże, jakiekolwiek wyższe cele, a ten cel dla Wisły postawiony na ten sezon, no to jest próba jak najszybszego powrotu do Ekstraklasy. O tym włodarze mówią głośno.
Mhm.
Marek Saganowski pożegnał się z Wisłą, pojawiła się koncepcja trenera Żurawia. Trener Żuraw, trener z doświadczeniem, Trener, który zarówno w Ekstraklasie, jak i Fortuna pierwszej lidze już swoje, że tak powiem, przeżył. Kolejnym atutem trenera Żurawia miało być to, że będzie to trener, który poukłada zespół i który będzie miał jakiś pomysł na ten zespół i tchnie w niego jakiś styl. Powoli zaczynamy ten styl dostrzegać. Pierwszym zarzutem takim wobec trenera Żurawia było to, że jest to jednak obrońca, tak? A traciliśmy strasznie dużo bramek. Liczba straconych bramek ostatnio zaczyna nam maleć, defensywa zaczyna funkcjonować coraz lepiej. I takim <clears throat> trochę języczkiem uwagi przy zatrudnianiu trenera Żurawia była też kwestia młodzieżowców. Jeszcze w czasach pracy w Lechu Poznań trener Żuraw dał się poznać jako człowiek, który nie boi się stawiać na młodzież.
Tak.
Ja pamiętam takie mecze, gdzie Lech grał w europejskich pucharach i tam faktycznie wychodzili piłkarze, którzy nie musieli, no bo tam nie ma przepisu o młodzieżowcu, tam nikt tego nie nakazuje.
Tak, tak.
Trener Żuraw jednak na tych młodzieżowców stawiał. Więc tutaj to miał być taki dodatkowy atut trenera Żurawia, że będzie potrafił tą młodzież wprowadzać. Szczególnie, że w Wiśle obecnie jest kilku fajnych młodych piłkarzy. Takim pierwszym nazwiskiem, które przychodzi do głowy, to jest sprowadzony zimą Oskar Tomczyk. Mamy też świetnego chłopaka Gleba Kuczko, to jest Białorusin, który naprawdę może w przyszłości w piłce pokazać się z bardzo dobrej strony.
Dobrze, to skoro mówimy o tych młodzieżowcach, to teraz ja byś wymienił dwóch takich, którzy grają w pierwszym składzie, bo jeden musi grać, to wiemy, bo taki jest przepis.
Mhm.
Natomiast jeżeli jest ktoś, kto jeszcze występuje i jest właśnie młodzieżowcem, to też bym bardzo prosił właśnie, żebyś powiedział, kto to jest, ale na razie abyśmy się skupili na tym jednym, który jest zawsze.
Pierwszym wyborem, jeżeli chodzi o młodzieżowca w Wiśle, to jest Fryderyk Gerbowski.
To jest jaka pozycja? Żeby...
To jest ofensywny pomocnik, środkowy pomocnik. U nas występuje na takiej pozycji łamane dziesięć osiem mniej więcej.
Okej.
Chłopak, który w Wiśle pojawił się dwa lata temu, trochę tutaj szansy nie dostał. W zeszłym sezonie został wypożyczony do Stali Mielec, tam radził sobie naprawdę świetnie. Wrócił do Wisły i tak jakby jest tą melodią przyszłości, jeżeli chodzi o nafciarzy. Z tego, co słyszę, z tego, co też sam chciałbym, żeby to, że tak powiem, tak wyglądało, to wokół Fryderyka będziemy chcieli budować zespół już na przyszły sezon. Czy to się uda, czy uda się zatrzymać Fryderyka w Płocku, tego nie wiem. Drugim takim młodzieżowcem, który już wcześniej o nim wspomniałem, pojawił się u nas zimą, to jest Oskar Tomczyk. Oskar, który w Lechu trochę się chyba zagubił. Oskar, o którym bardzo głośno mówiło się w kontekście transferów zagranicznych. Tam Real Sociedad San Sebastian był już praktycznie dogadany. Pojawiały się też kluby z Holandii, pojawiały się kluby z Wielkiej Brytanii.
Niestety pojawiła się też mała afera, bo chyba wszyscy pamiętamy Oskara Tomczyka na Młodzieżowych Mistrzostwach Świata, który był mocno zamieszany w, powiedzmy sobie szczerze, małą alkoholową aferę.
Fajnie to ująłeś, zamieszany.
Więc Oskar trochę na zakręcie takiej swojej tej kariery pojawił się w Płocku całkiem, powiedziałbym, przypadkiem. Tutaj tytaniczną pracę wykonał Dariusz Tylka, nasz dyrektor sportowy, który doprowadził do tego, że Oskar ostatecznie w Płocku wylądował. Cześć i chwała mu za to, dlatego że Oskar jest piłkarzem po pierwsze z Płocka. To jest chłopak, który urodził, wychował się w Płocku. Po drugie, to jest naprawdę, naprawdę materiał na fajnego zawodnika. I w kontekście tego, że Wisła mogłaby, nie daj Bóg, w przyszłym sezonie jeszcze grać Fortuna pierwszej lidze, to myślę, że będzie to nasz pierwszy wybór, jeżeli chodzi o młodzieżowca. Dodatkowo pojawiają się tacy piłkarze jak Radosław Cielemęcki, który tutaj już, powiedziałbym, kończy ten swój status młodzieżowca. On u nas jest już dłuższą chwilę. Do tej pory nie pokazał jakby nic, nic specjalnego, ale jednak, jednak gdzieś tam ten młodzieżowiec w razie czego awaryjnie może to być też on. Dodatkowo, ja już się rozpędziłem, miało być dwóch, jedziemy czwartego. Ale w Wiśle znajduje się też taki chłopak Igor Drapiński. To jest młody stoper, lewy obrońca, to zależy kto, że tak powiem, był trenerem i gdzie, gdzie on aktualnie grał. Ale też bardzo fajna melodia przyszłości, tylko że tutaj mamy jeden problem, chłopak jest bardzo, bardzo delikatny, powiedziałbym, że wręcz szklany.
Chodzi o kontuzję.
Więc on, tak, chodzi o kontuzję. Bardzo często jest tak, że on zagra dwa, trzy, cztery spotkania, zaprezentuje się całkiem fajnie, po czym kończy się to jakimś urazem, więc miejmy nadzieję, że wraz z wiekiem ta, ta odporność na kontuzję będzie u niego rosła.
Życzymy zdrowia. Wracamy do trenera Żurawia. On was prowadził, jak dobrze widzę, w czternastu spotkaniach do tej pory, dwadzieścia pięć punktów. Średnia punktowa na mecz to jest jeden przecinek siedemdziesiąt dziewięć. siedem zwycięstw, cztery remisy, trzy porażki. Według Ciebie, czy to jest zadowalający wynik trenera Żurawia?
E, <clears throat> jakby tak spojrzeć tylko i wyłącznie na mecze trenera Żurawia, no to tak, ale jak spojrzymy na Wisłę Płock w tabeli, no to już trochę nie. Dlatego, że ten środek tabeli to pukanie tak naprawdę do strefy barażowej wielu kibiców zdecydowanie nie zadowala. Wszyscy myśleli, że przyjdzie trener Żuraw i, i zaczniemy tą ligę zjadać. No jak się okazuje, Fortuna Pierwsza Liga to nie jest taki spacerek, jak wszystkim mogłoby się wydawać. To są mecze naprawdę, naprawdę ciężkie.
Coś o tym wiemy.
<laughs> Dokładnie. To są mecze naprawdę ciężkie, gdzie oprócz umiejętności piłkarskich liczy się bardzo mocno to dawanie z wątroby, kolokwialnie mówiąc. I tego czasami Wiśle brakuje. Nie dopatrywałbym się tutaj winy trenera, bardziej jest to kwestia tego, że piłkarze po części jakby jeszcze nie rozumieją problematyki tej ligi.
Czyli wychodzi na to, to co się też potwierdza u nas, że tej ligi po prostu trzeba się nauczyć.
Dokładnie. Dokładnie tak.
Ja byś miał wskazać takiego jednego najlepszego zawodnika na przestrzeni całego sezonu, który powiedzmy, no wiadomo, że to nie jest tak, że dany zawodnik będzie miał zawsze formę najwyższą, ale który bardzo rzadko zawodzi. To kto to jest według Ciebie?
I tutaj mam pewien problem, dlatego że nasuwają mi się dwa nazwiska. Z automatu nasuwa mi się nazwisko Łukasza Sekulskiego, lider klasyfikacji strzelców, piętnaście bramek w tym sezonie, ale takim cichym bohaterem i moim zdaniem e, odgrywającym aktualnie rolę pierwszoplanową to jest Fabian Hiszpański.
Tak.
Sześć asyst, cztery bramki, ale płuca, płuca i serce tego zespołu.
Skrzydłowy. Skrzydłowy, jeżeli dobrze pamiętam.
Skrzydłowy, dokładnie. Dokładnie u nas głównie występujący na, na lewym wahadle w tym momencie.
Mhm.
Facet też z Płocka, facet, który dosyć długo tułał się poza Wisłą, nagle do tej Wisły wrócił i naprawdę, ja powtarzam, Fabian jest takimi niedocenianymi płucami i mega sercem tego zespołu. Miał nawet w tym sezonie już okazję pod nieobecność Łukasza wystąpić z opaską kapitańską i widać było, że ta rola bardzo mu pasuje.
To teraz przenieśmy się na drugi biegun, ale żeby tak nie wymieniać jednego piłkarza, bo to zawsze jest trudne to wskazać, że najgorszy piłkarz w kadrze, to formacja, która ma największe problemy po tym, jak przyszedł Dariusz Żuraw. Mówiłeś o obronie, że teraz to się poprawia, ale jednak byś miał wskazać którąś z formacji, no masz trzy do wyboru, to, to mus, musisz jedną wskazać. Gdzie Wisła Kraków może szukać swoich szans?
To znaczy, gdybyśmy rozmawiali dwa tygodnie temu, to nie miałbym problemu, żeby wskazać nasz największy problem, bo byłaby to bramka. Ale na nasze szczęście do bramki wrócił Bartek Gradecki i jakby ta sytuacja trochę się poprawiła. Bartek jest w tym momencie autorem wszystkich czystych kont Wisły. Gdybym miał wskazać formację, wiesz co, ciężko byłoby określić, że któraś formacja jest zdecydowanie najsłabsza.
Mhm.
Nasza defensywa gra mecze naprawdę dobre, ale gra też takie spotkania, w których zdarzają nam się fatalne błędy. Nasz środek pomocy, generalnie linia pomocy, w zależności od tego, jak zostanie zestawiona, może zagrać spotkanie naprawdę dobre, może zagrać spotkanie bardzo słabe. Jedyna formacja, o którą jestem całkowicie spokojny, to jest nasza formacja ofensywna.
Mhm.
Formacja oparta na Łukaszu Sekulskim, w tym momencie Dawidzie Kocyle i, i chociażby Hime. To jest to miejsce, gdzie nie szukałbym problemów. Myślę, że największy problem może być jednak na środku obrony. To wszystko będzie zależało od tego też, jak do spotkania podejdzie Wisła Kraków.
No w Wiśle Kraków wypada Dawid Szot, Bartosz Jaroch, Jesus Alfaro, Więc i, i ofensywna część, i defensywna część, także będzie tam pewnie bardzo dużo jazdy po skrzydle jedną i drugą stroną Wisły. Czy ktoś u Was wypada z powodu żółtych kart na to spotkanie?
Nie, nie, jeżeli chodzi o naszą kadrę, to wszyscy są dostępni, wszyscy są zdrowi, więc tutaj jakby trener Żuraw ma pełne pole do popisu, nie musi się ograniczać w żaden sposób.
Boże kochany, to jak, jak wy to robicie, że macie wszystkich zdrowych? U nas wszyscy zdrowi to chyba na starcie przygotowań byli.
Wiesz co, u nas w pewnym momencie też zmagaliśmy się z plagą kontuzji. Z takich poważniejszych to chociażby Marcin Biernat, który wypadł nam trzynastego września i wrócił tak naprawdę dopiero niedawno do, do grania. Dzięki Bogu po przyjściu trenera Żurawia zmienił się też sztab trenerski i tutaj duża, duży ukłon w stronę naszych fizjo oraz trenera przygotowania fizycznego, bo za kadencji trenera Saganowskiego ta plaga kontuzji była dosyć potężna. Było bardzo dużo mikrourazów i takich drobnych kontuzji wykluczających piłkarzy na dwa trzy spotkania, no ale jednak to wpływało też na wybicie piłkarza z tego rytmu meczowego. Na chwilę obecną odpukać, od przyjścia trenera Żurawia mamy z tym spokój.
Jak idzie sprzedaż biletów na to spotkanie? Czy zapowiada się pełny stadion, czy raczej będą wolne miejsca?
Wiesz co, na, na ten mecz przewidziano jedenaście tysięcy, jedenaście i pół tysiąca biletów. Nie powiem Ci nawet dokładnie, ile z tych wejściówek jest już sprzedane, <clears throat> ale podejrzewam, że, że ludzi będzie dużo. Czy uda nam się sprzedać jedenaście tysięcy? Nie jestem do końca przekonany, ale myślę, że te osiem dziewięć tysięcy powinno się pojawić.
Jakie masz podejście do, do Wisły Kraków, do waszego najbliższego rywala? Bo jednak pamiętam, jak był ten sezon spadkowy Wisły Kraków, kiedy Płock właśnie wygrał w Krakowie cztery do trzech. To pamiętam, że tam były ogromne kontrowersje. Wtedy to ludzie się żarli na Twitterze, zresztą wiesz, jak to działa na, na, na tej platformie. No właśnie, jakie ty masz podejście do, do klubu z Krakowa?
<clears throat> I tutaj znowu mamy pewien dysonans. Zawsze gdzieś tam sympatyzowałem z Wisłą Kraków, tą Wisłą Kraków ery Cupiała. Wisłą, Wisłą Kraków, która dawała nam mega emocje w pucharach.
Mhm.
Wisła prowadzona przez trenera Kasperczaka to były dla mnie chyba pierwsze takie wspomnienia piłkarskie czysto polskie, gdzie faktycznie człowiek to śledził z zapartym tchem i, i, i mega się tym jarał. Generalnie Wisła Kraków jako klub spoko, ale w pewnym momencie w Wiśle nastąpiło takie tąpnięcie zarówno wizerunkowe, jak i kibicowskie. To znaczy, ja powiem tak, gdybym wyciął kibiców z Twittera, to pewnie Wisłę Kraków bym nawet lubił. Ale to, z czym spotykam się na Twitterze osobiście nawet, no to zaczyna być takim trochę nieśmiesznym żartem.
Mhm.
Zakładam, że zmierzamy w kierunku tego, że mecz odbędzie się bez udziału kibiców gości.
A to za chwilę, to za chwilę.
E, Jasne. Wiesz co, no macie problem z kibicami, z dużą częścią kibiców, która bardzo mocno negatywnie wpływa na wizerunek klubu.
<laughs> Ale mówisz o Twitterze.
Mówię generalnie o mediach społecznościowych, czy jest to Twitter, czy jest to Facebook, tam jednak wysyp takich bardzo agresywnych jednostek jest bardzo duży i to jakby sprawia, że ciężko ten klub lubić.
Okej. Mhm. Ach, ta bojówka Wisły na Twitterze i na, na Facebooku. No dobra, ale przejdźmy sobie teraz do tego tematu, którego nie unikniemy. E, czy ty podzielasz zdanie mm, innych, że Wisła nie, no Wisła Kraków nie powinna wchodzić na sektory gości? Bardzo mnie to ciekawi, jak ty do tego podchodzisz. Czy jesteś za tym, żeby wszystkich nazywać nożownikami, co oczywiście no, jest absurdalne, czy jednak podchodzisz zdroworozsądkowo? To, to już odpowiedź zostawię tobie.
Znaczy, jesteście karani za, za niewielu. To jakby wielu ponosi konsekwencje działań nielicznych i to jest trochę...
Ale wiesz, co policja orzekła wtedy, prawda?
Tak, ale generalnie jakby patrząc na, patrząc na to wszystko, chociażby ten ostatni mecz z Motorem, gdzie tutaj rozmawiamy o, o Pucharze Polski, o tym, żeby tam zacząć kibiców wpuszczać, nagle pojawia się po raz kolejny siekiera na, na sektorówce.
Tak, tak. No było coś takiego.
To wpływa negatywnie na, na taki odbiór. Osobiście uważam, że mecze piłkarskie powinny być rozgrywane zarówno z obecności kibiców gości, jak i kibiców gospodarzy, bo to daje dopiero pełen, pełen obraz tego widowiska. Mając świadomość tego, że przyjechałaby naprawdę fajna grupa kibicowska i to byłby fajny doping i naprawdę zrobione fajnie widowisko, to pod tym względem trochę żałuję, że ten mecz odbędzie się bez kibiców Wisły Kraków. Ale jak patrzę na to, co ty nazwałeś bojówką Wisły Kraków na Twitterze czy na Facebooku, to trochę cholera przestaje mi być was szkoda.
Ale w drugą stronę to też działa. Tam jest taka jedna osoba, nie pamiętam teraz, jakiś Michał, ale nie pamiętam, kto to był, ale on też miał taką właśnie kosę, gdzie, gdzie lubił właśnie tak prowokować kibiców Wisły.
E, wiem, o kogo ci chodzi.
Tak, znaczy zmierzam do tego, że różni ludzie są po jednej i po drugiej stronie. To jeszcze do...
Nie, no zgadzam się z tobą jak najbardziej.
Tak.
Ja osobiście w tym całym konflikcie jestem e, przeciwny temu, żeby, tak jak powiedziałem, wielu cierpiało za niewielu.
Mhm.
Dlatego, że znam wielu kibiców Wisły Kraków, którzy są naprawdę mega fajnymi ludźmi, którzy mega fajnie i zdroworozsądkowo podchodzą do tematów piłkarskich i trochę szkoda, że oni też nie będą mogli wejść na ten mecz. Ale z drugiej strony no, nie jesteśmy w stanie zweryfikować, kto wchodzi, a kto nie wchodzi.
To jeszcze ci zadam pytanie, a nie przeszkadzało wam to, jak Zagłębie Sosnowiec do was przyjechało piętnastego grudnia? To ekipa, która napadła na turniej charytatywny w Radłowie, tak? To tak, tak to się nazywa tam miejscowość.
Wiesz co, i tutaj wracamy do, do tego, czy nam nie przeszkadzało, czy mi nie przeszkadzało.
No nie, rozmawiamy z tobą, więc czy tobie to przeszkadzało w ten sposób?
E, pewien niesmak odczuwam z tego tytułu, bo jest to taka trochę podwójna moralność.
Okej. No, okej, ja tylko Cię dopytałem dlatego, bo właśnie chciałem po prostu, żebyś powiedział właśnie to, jesteś obiektywny i, i, to, i o to mi chodzi, tak? Wyszło, że jesteś obiektywny, więc, więc bardzo mnie to cieszy i w żaden sposób nie mam tu zamiaru szufladkować na lepszych, gorszych kibiców Wisły Płock czy coś w tym stylu, ale bardzo się cieszę, że, że są też osoby, które zauważają, że jakaś hipokryzja jednak jest, tak? Że jednych wpuszczamy, drugich, drugich nie. Znaczy podwójne standardy, bo to może nie hipokryzja, ale podwójne standardy. Dobrze, to na koniec typowanie wyniku. Zakładam, że będziesz typował, że Wisła Płock wygra, to jaki wynik będzie na koniec po dziewięćdziesięciu minutach?
Hmm. Życzeniowo trzy jeden dla Wisły Płock. Realnie jeden zero z pocałowaniem w rękę biorę.
A ja typuję, że w derbach Orlenu jakimś cudem jednak wygra Wisła Kraków, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Spotkanie już w sobotę o siedemnastej trzydzieści na stadionie w Płocku. Chyba wszystkie tematy dzisiaj już wyczerpaliśmy. Dzisiaj naszym gościem był Michał Sporczyk z portalu Nafciarski, portal nafciarski kropka p l. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Również dziękuję bardzo za zaproszenie.